Bo to jest składowisko, w mojej ocenie, bo to się magazynuje w tym momencie, tak? I tam jest określona wielkość, tak? I zasady, w jaki sposób to ma być magazynowane. Także my chętnie do tego tematu powrócimy. Ja powiem jedną rzecz, drodzy Państwo, bo y, y, ostatnio na zebraniach sołeckich w Mostach i w, Ka- w Kazimierzu podjęto też uchwały, że ludzie chcą przykładowo jakby mieć wpływ na to, co się dzieje z tymi zakładami przemysłowymi, chociażby z kanałem zrzutowym, że wiecie doskonale, że on kiedyś był zaadoptowany, Zagórska Struga po prostu tak, za czasów komuny.
Była rozmowa przed pana przejściem.
I tak, i były takie rozwiązania po prostu, no na dzień dzisiejszy to się wszystko zmienia. I u was w Dębogórzu Wybudowaniu na pewnym odcinku ten kanał został zmodernizowany, ale to tylko dlatego, że nie został wybudowany między oczyszczalnią a Kazimierzem ten, ten rów tak zwany, czy ten, ta, ta rzeka, w ten betonową po prostu osłonę. To w ten czas jakby zostali w jakiś sposób zmuszeni, że zamknęli to w hermetyczną rurę. Ale wiecie doskonale, jak to się odbyło, bo mam wiedzę, że projekt, który tak naprawdę zakładał zamknięcie to w szczelną rurę, zakładał również, że pod tą rurą miały być materace kamienne. I te materace kamienne, które były zaprojektowane, one miały sprowadzać wody gruntowe tu od was z Dębogórza Wybudowania w kierunku Kazimierza. I w ten czas nie byłoby takich zjawisk, że przykładowo tutaj u kolegi, czy gdzie indziej w sąsiedztwie, wody gruntowe po prostu wybijają ludziom w piwnicach czy gdziekolwiek, tak?
Dokładnie.
Bo te wody miały być obniżone, bo wiadomo, że jak zamykamy coś w hermetyczną rurę, no to te wody już gruntowe nie miały gdzie płynąć. I te materace kamienne miały to rozwiązać. Gmina zgodziła się na projekt zamienny i tak naprawdę zrezygnowała z tych kamieni, yy, zgodziła się na rezygnację z tych materaców kamiennych i obsypano tą rurę gliną. Glina jest materiałem nieprzepuszczalnym, co spowodowało, że wszystkie wody gruntowe, które kiedyś ściekały do tego rowu, tak jak z tymi ściekami, co płynęły, zaczęły po prostu wychodzić w tych miejscach łatwo dostępnych, tak? Czyli w piwnicach, wszędzie. I tak to po prostu się zadziało, że ta modernizacja po części miała usprawnić i zmniejszyć uciążliwość mieszkańców, ale z drugiej strony spowodowała, że mieszkańcy mają dodatkowy problem w postaci zakłócenia stosunków wodnych i to jest też, panie sołtysie i panie wójcie, problem, który warto byłoby do tego wrócić i też na tym odcinku związku, bo jeśli dokonano w mojej ocenie budowli czy modernizacji w taki sposób, że naruszono pewnego rodzaju stosunki, to można to wykazać i domagać się po prostu od osób czy od wykonawcy, żeby on tą sprawę uregulował. To jest kwestia tylko badań, po prostu wykazania tego i z pismem się zwrócić, tak jak mieszkańcy Mostów i Kazimierza chcą Żeby zamknąć w hermetyczną rurę, żeby ścieki nie przenikały do gruntu, do wód gruntowych, tak?
No właśnie.
Żeby kanał był szczelny, tak wy również w momencie, kiedy macie na pewnym odcinku kanał szczelny, a spowodowało to zakłócenie stosunków wodnych, domagać się, żeby ta firma te stosunki uregulowała z racji nieprawidłowego wykonania po prostu tej inwestycji. Oczywiście ona była zgodnie z prawem, tak? No bo projekt był, co prawda zamienny, no ale co nie zmienia faktu, że takie wykonanie spowodowało problem. Bo ten problem wiem, że dopóki jest susza teraz, to myślę, że to nie jest tak uciążliwe, ale jak przyjdą opady deszczu,
No ale te tylko już
Już pierwszy deszcz wysadził.
no
pierwszy deszcz.
Pier tak, dokładnie.
właśnie, no to wtedy te wody gruntowe po prostu nie mają którędy odpłynąć. Oczywiście się tutaj rowy melioracyjne próbuje regulować, ale to nie rozwiąże, bo największym tym takim y, y, ciekiem, który zbierał,
To był
Tak.
to była ta naturalny po prostu zbiornik.
naturalny ciek.
I to
Tak, ale to musiałaby gmina, powiedzmy, przymusić, powiedzmy, P W I K, żeby coś takiego rozwiązał.
Tak, bo to tam jest naprawdę.
raczej tak, ale to jest, Państwo możecie też wnioskować, chociaż tu rozdysponowaliście, żeby takie badania po prostu możecie podjąć uchwałę. Ona też w mojej ocenie, tutaj pan sołtys wie, że każda uchwała przez was może być po prostu jakby po, po, uchwalona, tak? I, I możecie wtedy na kanwie po prostu tej uchwały domagać się, żeby organ, my jako rad, ja jako radny też mogę to po prostu na sesji rady poruszyć, żeby jakby tutaj zachęcić wójta do tego rodzaju działań po prostu, tak?
Co, uchwały już, nie?
No bo wójt jest gospodarzem naszym i on ma dbać o interes mieszkańców po prostu. Jeśli powstał jakiś problem, to ma też instrumenty i narzędzia, żeby ten problem starać się rozwiązać. Nie zawsze naszymi środkami. Bo czasami jeśli wykaże się po prostu, że winę ponosi kto inny, to trzeba się od tej osoby domagać, żeby ten problem rozwiązała po prostu, tak? W momencie, kiedy on powstał. I ten problem tutaj ciąży i myślę, że on jest prosty do rozwiązania, jest kwestia tylko woli.
Tak, jeżeli ja mogę powiedzieć, bo ja jestem właśnie mieszkanką Kazimierza i to, co pan Marcin Buchna mówi na temat tych wniosków ze strony mieszkańców, to właśnie u nas w Kazimierzu mieliśmy w zeszłym tygodniu zebranie wiejskie, dokładnie osiemnastego sierpnia, i ja osobiście składałam ten wniosek o to, żeby zrobić badanie gruntu pod kanałem ściekowym, bo państwo pewnie się orientują, że przez środek Kazimierza, dosłownie wręcz przez y, tereny prywatne przechodzi kanał ściekowy, prawda, bez zabezpieczonego dna, a potem jeszcze przez sołectwo Mosty, sołectwo Mechelinki i dopiero w Mechelinkach jak wchodzi, wchodzą te ścieki, to jest dwukilometrowa rura, która idzie w zatoce i na głębokości ośmiu metrów dopiero te ścieki są wyrzucane. Natomiast my jako mieszkańcy przyjęliśmy właśnie dwie uchwały i w ramach Funduszu Sołeckiego po pierwsze zrobimy sobie badania pod kanałem ściekowym, żeby wiedzieć, jak te ścieki oczyszczone wpływają na grunt, czyli generalnie jak tutaj, że tak powiem, środowisko naturalne jest naruszone, bo to już dzieje się ta sytuacja od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, jak ten, te ścieki wpływają na nas jako ludzi, bo my przecież tam egzystujemy, mieszkamy, a to wszystko się rozchodzi nie tylko w dół, ale też na boki.
E, I też ewentualnie potem będziemy się starali o odszkodowanie czy zadośćuczynienie ze strony P W I K u. Natomiast właśnie oprócz tego, że badania, to drugie, druga uchwała właśnie dotyczyła tego, że robimy analizę tych badań, przygotowujemy całą koncepcję działań prawnych, żeby generalnie właśnie tutaj doprowadzić do usunięcia kanału ściekowego z Kazimierza i żeby ścieki płynęły w kolektorze po całej długości, czyli przez Kazimierz, sołectwo Mosty i Mechelinki.
Tu jest dla nas. Tu przeznaczyć pieniądze.
I co więcej, właśnie wczoraj było zebranie wiejskie w Mostach a, i został przyjęty też wniosek dotyczący właśnie badań gruntu pod kanałem ściekowym. I drugi wniosek, który właśnie pan Marcin Buchna składał, czyli na szczelność kanału ściekowego właśnie w sołectwie Mosty. My wszyscy wiemy, że on jest nieszczelny, tak? Ale chcemy mieć potwierdzenie, żeby wszystko było jasne i, i po prostu mieć podstawę.
Wiecie Państwo, że ten kanał, który tutaj idzie z Gdyni, że to są odcinki rur betonowych składanych i on tak jest do dzisiaj?
Mhm. No tak.
No właśnie.
On szczelny nie jest.
Nie jest, nie jest.
I to jest, i to jest napływ tych, tych powiedzmy świństw.
Czyli tych ścieków nieoczyszczonych, tak?
Tak.
Mówimy o
Nieoczyszczonych,
A co
kolektorze, tak.
dokładnie.
Mhm.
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 ta, tam do gruntu idzie też?
No.
No, odcinek betonowy rury. Średnicy takie, bo jak my jako dzieci żeśmy wchodzili do tego, nie?
Tak.
Jak to budowali. I odcinek jest do, do tego, on ma taki zamek jak gdyby, no ale szczelny to nie jest.
To panie Stefanie, jeśli te miejsca znacie, to
I tak jest złożone cały.
To trzeba udokumentować.
chętnie podzielimy się po prostu tymi
Tak.
Tak.
informacjami i my będziemy konsekwentnie dążyć, żeby po prostu ta firma, tak jak wymaga od nas, żeby szczelne rury instalować, tak oni też są do tego zobowiązani.
To co wiem, to co wiem, tutaj w Rumi, ja, no, tutaj w Rumi, tam na, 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 na rondzie, tam im prawdopodobnie odpuściło albo nie chciało, tam wkładali koszulkę termokurczliwą, że oni wkładali w ten kanał i powodowali, że ona się przylegała, do, przyklejała do tego betonu.
Aha. Oklejała.
A tutaj jest wszystko w ten sposób zrobione.
Ta komórka.
Mało tego, ja jeszcze przy okazji tej całej naszej Odry, że jest tyle ujęć, powiedzmy, niekontrolowanych.
Dokładnie.
Na zbiornikowcach, na których pływałem i to były dwadzieścia lat temu, jest małe urządzenie, o takie, które mierzy P P M-y. I jeżeli te P P M-y przekroczą, powiedzmy, swoją wartość, jest zapis cały czas, dwadzieścia cztery godziny, zapis, co jest wyrzucane, no tam to miało, powiedzmy, tak, że wyłączało pompy, zamykało zawór, nie? A tutaj wystarczyłoby jakiś alarm czy cokolwiek, to powinno być.
Mamy tego świadomość i powiem jeszcze jedno takie słowo pozwoli.
Każde urządzenie, powiedzmy, takie nie jest drogie i to powinien, powiedzmy, P W I K to zrobić na wyjściu.
Tak, dlatego drodzy Państwo, ja, ja powiem tak po chłopsku.
Wyślę, zapiszę.
Mhm.
Jak pracujemy przy projektach kolejowych i załóżmy jest modernizacja układu torowego, to przy tych pracach od razu wykonywane są wymiany gruntów. Jeśli grunt jest zanieczyszczony, to w tym kontrakcie jest to automatycznie ujęte, że ten odpad musi trafić w odpowiednie miejsce i musi być to zgodnie ze sztuką budowlaną wykonane. Dla mnie, przepraszam, Wiedza, jaki ładunek, to żyjąc tu tyle lat, to ja wiem, jak lały się ścieki nieoczyszczane, że tam po prostu kryniczarki pod spodem nie ma.
Czynnik do badania P P M-ów tych, jak do, tak jak dopływają ścieki do oczyszczalni.
Ale wykazanie jest dla mnie najważniejsze, że jest instalacja niesprawna.
No.
Jeśli się wykaże, że instalacja jest niesprawna, to wtedy ten, który administruje tą instalacją, ma doprowadzić ją do takiego stanu, jak od nas się wymaga. Żeby ścieki płynęły w szczelnej rurze.
Tak?
I kiedy będzie miał naprawiać, to będzie zobowiązany wymieniać również ten grunt, bo inaczej się nie da tego wybudować, żeby rurę zakopać po prostu w tym, co tam jest.
No tak.
I to są najważniejsze badania na szczelność, a nie po prostu tworzenie czegoś, co nie będzie miało żadnej mocy sprawczej. I myślę, panie Euniko, że to trzeba popierać. Na szczelność.
Mhm, mhm.
Na to, żeby inwestor nie tworzyć coś, co potem udajemy, że coś robimy, tylko skutecznie.
Po łebkach robić, no.
To tak jak z P G N I G. Jeśli nasza ziemia zaskarżyła decyzję środowiskową, to w taki sposób, że dziś ona stanęła w Naczelnym Sądzie, jeszcze przez ileś lat nie ma rozstrzygnięcia, inwestycja stanęła. I tutaj też apel do państwa, żeby właśnie po prostu starać się rozmawiać i żeby po prostu skutecznie starać się działać i z władzą
Dokładnie.
I te wody powinny być monitorowane przez dwadzieścia cztery godziny.
też, bo ja jestem za tym, żeby pomagać, bo mam świadomość, że czasami ludzie, którzy są, potrzebują wsparcia, tak, takiego społecznego.
To urządzenie niewiele kosztuje. Zapis cały czas zaplombowany, przychodzi, patrzy, widzi.
I tutaj mam nadzieję, panie wójcie, że tego rodzaju wnioski będą na tyle e, z, z państwa strony po prostu też zyskają jakby na, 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 na poparciu, tak, żeby to było w naszej wspólnej sprawie, żeby te sprawy za komuny po prostu je porządkować, bo to jest
Też wpływało. Dokładnie.
Regulować.
najwyższy czas po prostu, nie? I to tutaj pana sołtysa, jeśli będzie, też będę w tym wspierał, bo to
Do programu wyborczego potem na zebraniu wiejskim.
Uchwała będzie.
A, a to
ten, tak. I
Uchwała będzie.
bardzo dobry pomysł.
ta wycieczka, jak będzie do tej oczyszczalni, ja chętnie też y, chciałbym po prostu mieć informacje i ten, tak?
Czekamy, ja też jestem, ja jestem chętny.
Czy my możemy jeszcze dołożyć do tej ekspertyzy na przykład to, co z nieba leci na nas?
E...
Te, te właśnie te żółte, ten proszeczek?
Aha. Y...
To nie, to nie jest
Znaczy to w uchwale o kontrolę, tak, to wszystko, bo my tylko uchwałę napiszemy.
Zapylenie tak, można. Można, tak, tak.
Y...
Pani mi wskaże te miejsca, po prostu to my chętnie rozumiem.
Jest wszędzie, wszędzie.
No to to pylenie, roz, rozprzestrzenianie się tego pyłu, drodzy Państwo, wy to wdychacie. Ja wam powiem jeszcze jedną taką rzecz. W Rewie kiedyś wszyscy myśleli, że tam, gdzie było składowisko popiołu i żużla, że tam jest cały czas mgła. Płacono sołtysom pieniądze na kwiatki, na tamto, żeby uspokajać nastroje. A wiecie, co Państwu to było? Unoszący się pył. Popiół. Rolnicy jak kosili wokół łąki, to przejechał rotacyjną trzy razy i miał stępione noże. Ten popiół działał na metal tak agresywnie, ze względu na tarcie, że wszystkie te elementy się szybko zużywały. Ten popiół unoszony, który z wiatrami był przemieszczany, my go wdychamy.
Ale, no ale,
I my mamy prawo domagać się tego shermetyzowania. To nie są czasy, że nam będą mówili, że to jest mgła.
ale te pomieszczenia, które tam były do składowania tych, tych popiołów, to one były mieszane z wodą przecież.
Bo to można zbadać. Nie, to mówimy o czym innym, wie pani.
Polewane.
Mówimy o kwaterach, gdzie po prostu hydrosystem, które rury tutaj przebiegały koło was, zabierały ten popiół i wlewały do tych kwater, to w ten czas po prostu woda z odcieku wracała z powrotem.
Tak. Tak. Z elektrociepłowni.
To był taka metoda, metoda transportu.
Transport.
Ale jak ten popiół y, y, złapał y, optymalną wilgotność, się przesuszył, czyli te kwatery, jak one były wypełnione, to wiatry go roznosiły. On się unosił w powietrzu i to było tak jakby zawisła mgła, a to był unoszący się popiół.
No ja rozumiem, ale to ktoś musiał tego pilnować, nie?
Znaczy, wie pani, to, to ma pani rację, tylko że trudno to jest przy y, trudnych warunkach pogodowych, kiedy jest susza, takie powierzchnie po prostu jakby nawodnić, tak?
Żeby to się nie przesuszyło.
To graniczy z cudem. I to trzeba...
Ja wiem, że to są olbrzymie, bo ja tam byłam.
To, i to są koszty, tak, i to są koszty.
Ja to widziałam.
Oczywiście teraz zrobiono po pewnym czasie od was osady, które tutaj pamiętacie jeszcze kiedyś y, y, nie było spalarni, a po drugie koszt wywozu tego osadu, a koszt spalenia to był nieporównywalny.
Mhm.
Koszt wywozu osadu był tańszy z racji tego, że energociepłownia pobrała sobie ten osad z oczyszczalni, ten, który został odwirowany, po to, żeby stworzyć czynną warstwę biologiczną i żeby te kwatery, które zostały wypełnione tym popiołem, wymieszać z tym popiołem, tak? I żeby były warunki do tego, żeby można było zasiać trawę, która oczywiście porosła i automatycznie w sposób naturalny zakorzeniła się i w ten sposób został powstrzymany proces pylenia. To na dzień dzisiejszy to zjawisko ustąpiło ze względu na to, że darnina się po prostu, jakby można powiedzieć, no, no,
Nie, to wywoziło się rurociąg.
Zerwała.
zarosła, tak? Powstała, tak? I to w sposób naturalny. Ta uciążliwość tego pylenia na tamtym obszarze już jest zdecydowanie po prostu mniejsza, tak? Ale u was, to jeśli państwo cały czas narzekacie, no to trzeba rozmawiać z tą firmą, że jednak muszą znaleźć rozwiązania na tyle hermetyczne, że te, to, ten proces, to zjawisko nie będzie widoczne. Bo tego czerwonego popiołu to się nie da ukryć.
Dobra, powiedzmy tak, jeżeli będziemy chcieli kontynuować, to na zakończenie jeszcze z chęcią porozmawiamy na ten temat. E, ja sam i tak po zebraniu chciałbym przedstawić mieszkańcom pewien po pomysł na przyszłość naszą, na takie nasze inwestycje, więc dobrze, jedziemy dalej. Czy są jakieś kolejne sprawy bieżące?
To przepraszam, Państwo nie chcą uchwały podejmować w tych sprawach?
Znaczy, yy, tak, <laughs> przepraszam. E, czy jesteśmy za uchwałą do Urzędu Gminy, e, by e, przeprowadziła kontrolę na oczyszczalni względem składowania, względem składowania y, oraz oddawania y, zanieczysto, zanieczystości y, do zatoki, tak?
A, to jest dobre. A odprowadzania tych wód, nie?
Jesteśmy za? Za.
Pewno.
Dobrze.
To wszystko musi być pod kontrolą.
Tylko, tylko
Po prostu, nie?
No.
Co możemy zrobić?
ja wam powiem, ja, ja wam powiem jeszcze na końcu z doświadczenia, ja bym nie chciał nic tu sugerować, ale jak my braliśmy udział z panem Stefanem w tej kontroli i była cała dyrekcja, to powiem wam, na ten czas kontroli mieli węże nowe
Może mi pan wytłumaczyć ten kanał ścieki z Gdyni, to gdzie tam są te nieszczelności? Na połączeniach?
Ja nie widziałem
pokupowane,
Że one są
tego.
cały system nawadniania założony po prostu.
składane z elementów.
Oczywiście dzięki naszemu doświadczeniu poprosiliśmy, żeby ta wywrotka, która tam
I tam,
One mogły być w początkowym czasie wypełnione jakąś tam zaprawą, nie?
transportowała te popioły, żeby ona przy nas wykiprowała.
Ale po tylu
no tak.
No i tego nie przewidzieli, że my po
latach
Czyli te badania, co my zlecamy, to powinny być
prostu mimo tych węży, mimo tego przykrycia zażyczymy sobie po prostu, żeby tam załadować z tego
tu też zrobione.
zmuszone, bo to jest gmi- Gdyni problem.
podajnika. No ja z racji tych swoich bagażu doświadczeń życiowych poprosiłem i kiedy ten traktor, powiem Państwu, ta przyczepka wysypała,
Kurde. Ale ci przeznaczą gminę.
Nic nie było widać.
to oni nie byli w stanie tymi wężami <laughs> tego w żaden sposób zapanować. I to był taki dowód nagrany po prostu, na czym ta ich hermetyzacja polega. To była fikcja. Oczywiście zrobili to we worki, ale w mojej ocenie to jest jeszcze zbyt mało, nie? Bo jednak gdyby na bieżąco to wywożono, a myślę, że to nie jest dla takiej firmy po prostu y, y, powiedzieć im, że zbiornik hermetyczny, przecież taka cysterna może przyjść, wiecie Państwo, jak cementowóz, tak? Ona to odbiera po prostu węże hermetyczne i po prostu y, transportuje w miejsce do tego przeznaczone, tak?
Tę kontrolę to może, kontrolę może być z udziałem e, przedstawicieli mieszkańców, nie?
Czyli konkretnie na składowisko.
Rady sołecka czy sołtys.
Myślę, że to nie powinno tu zalegać, ale to będziemy tutaj jeszcze ten temat drążyć
Tak, zaraz będziemy rozmawiać dalej.
Jest to gmina
i tak, nie?
Czy są jeszcze jakieś sprawy bieżące?
wystraszona, co?
Po prostu nie chcę wszystkich zatrzymywać, tak?
Nie, nie.
Tych, którzy interesują, jak najbardziej zachęcam do tego, żebyś pozostali. Ale po prostu teraz są jeszcze jakieś sprawy bieżące?
Ja bym chciał, to jest taka grubsza sprawa i też gminna, może nie na rok, na dwa. Ten mostek na Dębogórskiej. Teraz idzie tam przejechać. Jeżeli jedzie matka z wózkiem, powiedzmy, z dzieckiem i drugie jeszcze trzyma za rękę, ruch jak z cholera się zrobił, nie idzie przejść.
Nie mieści się.
Ta dziewczyna ucieka po bokach, nie ma jak przejść. Zrobić kładkę z boku dla pieszych.
Dobrze.
E, tutaj to już było wiele razy zgłaszałem.
To jest bardzo ważna rzecz.
To już wiele razy zgłaszałem, bo też dostawałem takie informacje.
No.
E, inaczej, wiem, że gmina tak złożyła,
To jest dość pilne.
No dokładnie.
No.
może wójt papierosy złożony
No ja już to kilka razy zgłaszałem.
Bardzo szybko jadą,
No ja,
wniosek na
rozpędzają się, też widziałam.
przecież to kurde.
Tam ani rowerem, bo tam jest ścieżka.
To nie ma sensu.
Tak.
Bo tam jest jeszcze, chciałem powiedzieć, że tam przechodzi ta międzynarodowa ścieżka. Ludzie też odpilnowują, że...
Przepraszam, nie ścieżka, trasa rowerowa.
No tak.
Sami nie pomijałem tego błędu, rowerzyści są, za przeproszeniem, bezczelni. Naprawdę, jak człowiek zjedzie im na wyspę, on, żeby przeminął go z dziećmi, a on go lusterko złowsiał. Co robisz na ścieżce rowerowej?
No tak. No ale, ale chodzi o to, że ten, ten powiedzmy mostek tam dojdzie prędzej czy później do wypadku.
Także... Tak.
To trzeba coś z tym zrobić.
Mam jeszcze też takie pytanie w temacie tej ścieżki. Co Państwo sądzicie o tym, że ona tam została zablokowana, że to, to był dobry ruch, czy, czy
Myślę, że dobry, bo tam się po prostu...
Zależy kto czym jeździ, tak?
No nie, to znaczy nie o to chodzi, bo, bo ruch samochodowy był tak duży, że, że no tam ścieżka nie miała racji bytu, nie?
Na złodziejcy, tak.
Zwłaszcza w godzinach.
Nie, bo jak było tam chwilę gmina miała dwieście przepustek wystawione, a za czterysta samochodów na godzinę jechało, nie?
No bo każdy ma trzy samochody, no to każdy przepustkę przykłada.
Jeszcze.
Szanowni Państwo, jeżeli nie ma takich bezpośrednich, bo ja mam jeszcze jedno zebranie dzisiaj, też będę musiał się y, ulotnić.
Dzisiaj jeszcze jedno jest sołeckie?
Ale nie wiejskie, nie, nie, nie wiejskie.
Może sołeckie, bo coś by nas tu pominęło.
Yy, także są, czy są jeszcze jakieś sprawy bieżące do zgłoszenia?
Na powierzchni widać, w którym miejscu są te łączenia?
Nie, nie, to było od środka.
Czy tego nie widać?
Dobrze, w takim
Kamerą.
Tu koło, kap, koło kapliczki te znaki ostrego zakrętu są skoszone.
razie... Aha, no to w bieżących utrzymaniach to ja z tym Maćkiem nawet ostatnio jechałem, także muszę mu znowu to pokazać. Muszę go to wziąć, bo tamte dziury go biorę na długą, żeby widział.
Nie, z tej strony, nie? Przecież, że są
A, a nie dzisiaj była,
Wie pan, w tamtym
Znaczy nie,
ona była,
trzy czy cztery.
czasie
ja biorę
ta droga wygląda.
nie było żadnych innych rur, nie?
Maćka, bo Maciek za to odpowiada, tak więc ja z nim się po prostu prze... Już mam parę razy z nim się przejechałem, żeby zobaczył, jak to wygląda realnie.
I to zwykły betonowa rura powiedzmy. Ona miała taki zamek, ona ma, nie?
E, dobrze, także dziękuję.
Tutaj wpust, że ona jedną pójdzie.
Na tym zebranie zamykamy.
No i to wszystko.
Jeżeli są chętni, którzy chcą posłuchać, porozmawiać, zostajemy i porozmawiajmy.
Być może, że to z czasem, że to się powiedzmy tam zaszmelcowało. To tam by trzeba badanie zrobić.
Ale sączyć i tak sączy, na pewno się nie w stanie utrzymać.
E, chciałem, chciałem
Nie tak, że to leci
Tym,
pokazać.
ciurkiem, ale
tym bardziej, że powiedzmy tutaj tych ścieków coraz więcej.
Tak, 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 wiem. Chciałem pokazać coś, co chciałbym, żeby w przyszłości
Nie, ale tam są nieoczyszczone, bo tu idą chociaż oczyszczone, kurde, nie?
a tam idą te
A
można było zrobić, jak
prosto.
tam to idzie syf.
zakończymy przy świetlicy. To jest wszystko wzdłuż ulicy Długiej.
Kurde, dobra.
To są pasy ochronne.
No nie jest.
Co?
Pasy ochronne.
Nie, ja.
I chciałbym, żeby po prostu odciążyć.
A co to jest?
To są y, działki gminne, które wiem, że są gminne i są to pasy ochronne. I chciałbym po prostu, chciałbym w przyszłości po prostu, jak zakończymy już y, działać, y, działać na terenie tam przy świetlicy, to jak jest ulica Długa, żeby odciążyć ją.
Tu, tak?
E, tu jest Długa, tak, żeby odciążyć ją, tu jest oczyszczalnia, tu jest oczyszczalnia, żeby było wiadomo. E, to chciałbym, żeby ją odciążyć, tych ludzi, tych pieszych.
Aha, tu poszerzyć?
Nie, chciałbym tych ludzi ściągnąć w środek. Tu są, tu są lasy, tu drzewa
A ty...
Czy mówisz o długiej za oczyszczalnią, tak?
są. Tak.
O dłu...
Tu od oczyszczalni, od wałów, aż po, tak, aż pociągnąć do końca tego, powiedzmy, lasku.
Za wałem, za wałem. Dobrze. Czyli po drugiej stronie, czyli po drugiej stronie.
Tak. I wtedy wciągnąć, przechodzimy y, przez ulicę i, i dojeżdżamy do Leśnej. I cały czas są w lesie. Wyjeżdżamy na drogę piaszczystą, odciągamy część ruchu.
Czy tu gdzieś tu jest wał, jo? Tu jest wał, jo?
Tak, tak, no wiem po prostu...
No ja rozumiem, no.
Tak, to co są gminne wszystkie działki.
No.
I po prostu tak, żeby się to rozważali może, żeby... I w przyszłości, jak tutaj zakończymy, żeby może, jak ja nie będę sołtysem czy coś, żeby to zrobić, żeby tych ludzi odciągnąć.
Ciąży pieszy, tak?
A co tam, żeby pas był za...
W środku zrobić ścieżkę nawet. Yy, nie musi być wylana, nawet sa- może być po prostu sama ziemia, ale już ja wiem, jak jest stacja rowerowa, już odciągnęła tych ludzi, że nie robią sobie przerw na asfalcie, tylko usiądą na tych ławeczkach, usiądą przy tej stacji.
Tutaj jest.
A teraz jak zrobimy, powiedzmy, tą ścieżkę, postawimy tam jakieś ławki, kolejną część odciągamy z dziećmi.
Tak.
Żeby zabezpieczyć i żebyśmy my mieli, powiedzmy, lepszy dojazd do domu, bo, bo to jest naprawdę tragedia.
To, to ma długość?
No właśnie, tu będzie oczyszczalnia, tak?
Całkiem nie mierzyłem, no ale tam będzie siedemset osiemset metrów, coś takiego.
Tylko żeby nawet się przejść spacerkiem, bo z Rumi przychodzą, z wózkami i tak dalej. Wtedy przechodzimy przez drogę i jesteśmy na drugim odcinku pasu, pasa ochronnego i wychodzimy na Leśnej.
Wcale wielka inwestycja.
Żadna inwestycja, ale chodzi o to na ławki najwięcej, ławki i tak, i co jakiś czas po prostu zrobić, żeby mogli usiąść
Dokładnie. Nawet gruntową powiedzmy drogę.
Po tej samej
yy, te zadaszenie, żeby przed deszczem się schowali.
Po drugiej
Wtedy ich odciągniemy z długiej.
To są, to są te drzewa O to mu chodzi.
Bo pójdą po prostu na bok. Bo tam z dziećmi jest bezpieczniej.
Tak.
No, a gdzie my jesteśmy?
Tak po prostu w przyszłości.
A, po drugiej, to nie
Tak. Nie, nie, nie. To jest tutaj ten pas ochronny jak w długiej za wałem, żeby tych ludzi odciągnąć po prostu z tej ulicy, żebyśmy my mogli normalnie dojechać do domu, a to nie są żadne pieniądze tak naprawdę.
Oni dołożyli dwóch pasów.
Bo drogę piaszczystą zrobić, ławki posadzić, postawić, postawić dwie, trzy góra altanki, żeby miały schronienie przed deszczem.
To nic nie da,
I mamy tych ludzi ściągnęliśmy już tutaj z dziećmi.
Dwa razy tir przejedzie i po drodze, To musiał sobie cztery być.
No, nie ma co się ukrywać, jest największe ryzyko potrącenia.
Jak dwa to
No ale, ale mówią, że to się projekt jest zrobiony, to trzeba było tam się zainteresować.
I wtedy tu przechodzimy leśnie.
Projektem, no
No mówił, znaczy nie, to jest dalej. To jest dalej, bo to jest zapas ochronny, bo tu jest ten kolejny pas ochronny. O, to jest ten, to jest ten pas ochronny, który
Kruszywa i nie mają co sypać, bo to szkoda
Tam odłączyć, nie?
właśnie idzie, nie?
Ten kabelek?
Tak, tak, tak.